Projekt uchwały w sprawie zamiaru likwidacji szkół wchodzących w skład Zespołu Szkół nr 2 imienia Janusza Korczaka w Piekarach Śląskich przy ulicy Roździeńskiego nr 1. Projekt omawiany był na posiedzeniu Komisji Rady Miasta. Czy radni chcą otrzymać dodatkowe informacje do projektu uchwały? Nie widzę. Proszę przewodniczących komisji o przedstawienie opinii do projektu uchwały. Komisja do Spraw Społecznych. Dziękuję. Komisja Budżetowo-Gospodarcza. Dziękuję. Czy radni mają uwagi do projektu uchwały? To jeszcze może, przepraszam, zanim będą uwagi radnych do projektu uchwały, ja przeczytam tylko tutaj pismo, które dzisiaj dotarło na moje ręce. Do przewodniczącego Rady Miejskiej w Piekarach Śląskich oraz Rady Miasta. W załączeniu Rada Rodziców przesyła petycję uczniów wyrażających wielki ból i sprzeciw zamiarom likwidacji naszej niezbędnej na terenie miasta placówki oświatowej imienia Janusza Korczaka. My, uczniowie, prosimy Radę Miejską oraz radnych miasta o głębokie zastanowienie się nad pomyślnymi działaniami o likwidacji bardzo potrzebnej, dobrze wyposażonej szkoły w tym rejonie miasta, która dla nas, młodzieży, jest niezbędna i służy dla właściwej edukacji i wyrobienia postawy obywatelskiej. Trzeba pamiętać, że jesteśmy przyszłością narodów i my też będziemy włodarzami miasta, a nasze dzieci będą mogły nadal korzystać z dobrodziejstw placówki oświatowej i czynić dobro dla rozwoju naszego pięknego miasta, jakimi są Piekary Śląskie. Młodzież i uczniowie szkoły liczą na przychylność władz miejskich, które nie dopuszczą do likwidacji naszej pięknej i zadbanej placówki. W imieniu Rady Rodziców i uczniów, w imieniu Rady Rodziców i Rodziców uczniów Zespołu Szkół nr 2 pan Andrzej Ściebniuk się tutaj podpisał.
Panie Prezydencie, Szanowna Rado, Szanowni Zebrani, proszę to moje wystąpienie potraktować jako wystąpienie rzecznika Zespołu Szkół nr 2 z Brzeźni. Tak jak pełniąc funkcję radnego czuję się związany z miejscami na terenie naszego miasta, tam gdzie się urodziłem, wychowałem, tak to miejsce było moim początkiem kariery zawodowej. W tej chwili troszeczkę tak podchodzę emocjonalnie, bo słyszałem, że nie mówimy o ekonomii, mówimy o merytoryce i patrzę na tą szkołę, która spełnia pewną funkcję edukacyjną, funkcję wychowawczą. I w imieniu tego zespołu, który tworzy warunki do zdobywania poziomu wykształcenia dla określonej grupy, mam jedno tylko pytanie. Proponujemy rozparcelowanie, proponujemy likwidację.
Ja bym prosił o zachowanie spokoju na sali.
To jest proste. Tryb ogólnokształcący do ogólniaka, zawodowy, techniczny w inne miejsce, a tam zostawić pustkę.
Nie będę używał argumentów, które były przytaczane odnośnie procedury administracyjnej, bo uważam, że są na dzień dzisiejszy niestosowne. Powiem tylko, że oprócz likwidacji oczekiwałem jakiejś propozycji dla tego tworu. Dla mnie taką propozycją jest powołanie Centrum Kształcenia Zawodowego, bo lokalizacja między już powstałym Parkiem Przemysłowym Bytomskim i zapowiadanym Parkiem Przemysłowym Piekarskim wręcz wskazuje, że tam będzie możliwość kształcenia zawodowego. Kształcenia zawodowego na poziomie szkoły zawodowej, technikum i uzupełniania, zdobywania tego wykształcenia. A z drugiej strony, może moje doświadczenie edukacyjne nie jest tak wielkie, ale w mieście 60-tysięcznym, jeżeli pojawia się alternatywny punkt zdobywania wykształcenia ogólnokształcącego, czy to nie jest potrzebne? Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią radną Gabrielę Kosakowską.
Szanowni Państwo, nie będę rzecznikiem Zasadniczej Szkoły Zawodowej, tak jak mój poprzednik, ale po prostu mogę powiedzieć, że jestem znawcą, a mianowicie dość dobrze znam się na szkolnictwie zawodowym. Szkolnictwo zawodowe, pracowałam w tym szkolnictwie ponad 30 lat, znam wszystkie szczeble i tutaj po pierwsze, pan radny pomylił dwa pojęcia. Jedno pojęcie CKU, nie wiem, czy wie, co to jest, czy jest to Centrum Kształcenia Ustawicznego albo Zawodowego, jak chce, a drugie to jest szkoła. CKU to jest między innymi to, które dokształca też, dlatego że my uczniów z klas wielozawodowych z miasta Piekary Śląskie kierujemy właśnie do takich grup i za nich płacimy. Dlatego że oni muszą się tam uczyć przedmiotów zawodowych. W klasie w zasadniczej szkole zawodowej ogólnokształcące przedmioty mają, natomiast w CKU czy w ośrodkach przedmioty zawodowe. Ja między innymi uczę w takim CKU i również Izbie Rzemieślniczej, jestem przewodniczącą co niektórej komisji i w związku wiem doskonale, jak to szkolnictwo funkcjonuje, jak to szkolnictwo wygląda. Gdybyśmy stworzyli na bazie tego zespołu numer 2 CKU, my możemy, ale jako odrębną jednostkę tworzyć, tak jak to się zrobiło w Bytomiu, na powstańców.
Po prostu i tam dopiero potem są profilowane poszczególne klasy w poszczególnych zawodach, ale również mają możliwość uczniowie czy dorośli, dorosłe osoby zdobywania wiedzy właśnie tej zawodowej. I ja właśnie o takim czymś myślałam, mówiłam nawet o tym, jak zostałam radną, czyli 5 lat wstecz, gdzie po zamecie zespół numer 1 miał przepiękne warsztaty, stołówkę, tam to miało być. Więc tutaj po prostu na bazie zespołu numer 2 po prostu takie coś stworzyć możemy, jeżeli grunt, który jest, już miasto będzie miało. My w tej chwili tego nie mamy, to nie jest nasze. Ja nie wiem, czy ktoś z Państwa, mając rachunek domowy, inwestuje w cudze mieszkanie i mówi: przepraszam, ja na razie inwestuję w to tysiące, a potem albo mi to zabiorą, albo nie. No chyba coś by było z nim nie tak. Jak można inwestować w coś, w co po prostu nie jest nasze? Jeżeli ja inwestuję i wiem, że to jest moje, albo będę miał, na piśmie mi dadzą, że ja mogę w tym być co najmniej 20 czy 10 lat, to wtedy myślę sobie, będzie amortyzacja, wszystko to ładnie mi się zwróci. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, proszę Państwa, ja nie mówię tutaj, że któraś szkoła jest zła i dobra, bo wszędzie są nauczyciele lepsi i gorsi i najlepsi. Ja miałam to szczęście, że zostałam nauczycielem poprzez wszystkie szczeble. Od brązowego, złotego krzyża, odznak prezydentów i tak dalej. Miałam możliwość, ale proszę Państwa, to nie chodzi o to. Chodzi o to, że my nie mówimy, że zespół szkół jest numer 2 jest zły, bo tam są wspaniali ludzie. Stamtąd oczywiście nasz wicepan prezydent stamtąd się wywodzi i właśnie rok temu była ta dyskusja, mówił, że to jest dobra szkoła, bo była, ale nie przewidzieliśmy jednego, że tak straszne koszty są w tej szkole. Proszę Państwa, ja tu tylko może porównam koszty, o ile chodzi o liczbę uczniów. Różnica pomiędzy zasadniczą szkołą zawodową a zespołem numer 2 jest 59 uczniów. Natomiast liczba etatów nauczycielskich w zespole numer 2 jest 37, w zasadniczej szkole zawodowej jest 17. O 20 więcej etatów. Następnie liczba etatów pracowników administracyjnych w zespole szkół numer 2 13, w szkole zawodowej 7.
Również podwojona. Kubatura szkoły potrojona. Proszę Państwa, to wszystko wiąże się z tym, że my, inwestując w tą szkołę, inwestujemy w coś, co po prostu jest bardzo drogie. Poza tym mieliśmy tu zapewnienie od pani wiceprezydent, że nikt nie zostanie bez pracy. Wszyscy nauczyciele, no to nie jest my. Myśmy to przeżywali, proszę Państwa, przy strajkach górniczych, kiedy tutaj mieliśmy nie tak jak dzisiaj, tylko sala PK w szwach, drzwi były otwarte, cała brać górnicza i spółki.
Pani radna, ja przywołuję do rzeczy, żeby do projektu uchwały się odnosić, dobrze?
W związku z tym,
Bardzo bym prosił.
ja cały czas myślę, panie przewodniczący, że mówię do rzeczy. Ja tylko porównałam to. I w związku z tym ja bardzo proszę tutaj o to, żeby te ewentualności i finansowe, i edukacyjne brać pod uwagę. Dlatego, że ja myślę, tak jak tu powiedział mój przedmówca, że licea do liceum, przecież mamy dobre liceum, więc ja nie rozumiem, w czym jest problem, a skoro istnieje taka tutaj możliwość zaoszczędzenia, więc uważam, że jest to dobra uchwała. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę pan radny Dariusz Ostanin.
Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, Szanowni Goście, Panie Prezydencie. Jak zwykle kwieciste wypowiedzi Pani Radnej Kosakowskiej, z których niewiele, że tak powiem, wynika. Ja chciałem powiedzieć tak, jeżeli Pani widzi gdzieś tutaj w uzasadnieniu tej uchwały jakieś korzyści finansowe dla rozwiązania tej szkoły, bo ja jej nie widzę, to może Pani mi wskaże, ponieważ to uzasadnienie jest podobnie jak i uzasadnienie poprzedniej uchwały, którą na szczęście żeśmy odrzucili, mało przejrzyste. To znaczy, jeżeli chodzi o korzyści finansowe, nie mówię tu o korzyściach społecznych, jeżeli chodzi o uczniów, jeżeli chodzi o nauczycieli, natomiast tutaj Państwo powoływaliście się przede wszystkim na kwestię finansową. Tutaj nic na temat finansów nie ma, także ja tutaj tego uzasadnienia nie widzę. Może Pani Radna je widzi. Ja chciałem powiedzieć tak, że w imieniu Klubu Radnych Piekarskiej Prawicy, jeżeli chodzi o projekt tej uchwały, proszę Państwa, ta uchwała, jeżeli by została podjęta, doprowadzi bezwzględnie do ograniczenia oferty edukacyjnej pozagimnazjalnej dla mieszkańców naszego miasta. Poza tym, z tego co wiemy, ponieważ radni mojego ugrupowania byliśmy na spotkaniu z panią dyrektor i z nauczycielami tejże szkoły, duża część uczniów są to uczniowie spoza miasta, także nie tylko nasza młodzież się tam uczy w tej szkole.
Jest tam ta szkoła wieloprofilowa, proszę Państwa, i my uważamy, że zlikwidowanie tej szkoły doprowadzi do zmniejszenia, tak jak mówiłem przed chwilą, oferty edukacyjnej, jeżeli chodzi o młodzież ponadgimnazjalną. Także mój klub będzie głosował przeciw tej uchwale. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Krzysztof Seweryn. Pan radny Krzysztof Seweryn. Panie radny.
Szanowni zebrani, teraz już nie emocjonalnie, tylko chłodno, w okularach i z kartą. Padały słowa i wyjaśnialiśmy to na komisji, bo głosy czy fakty dotyczące własności gruntu, na którym znajduje się zespół szkół nr 2, to jeden z takich drażliwych tematów. Natomiast nie usłyszałem do dnia dzisiejszego, że ten budynek nie jest naszą własnością i ktoś nas z tego budynku wyrzuca i musimy tę szkołę rozparcelować, żeby mogła normalnie funkcjonować. Korzystając z tego, że sesja jest takim specyficznym zebraniem, spotkaniem, które jest mocno protokołowane, muszę oficjalnie raz jeszcze odczytać to, co jest zamieszczone w materiałach. Ta szkoła nie została wybudowana w trybie komunistycznym, socjalistycznym, na zasadzie widzimisię dyrektora Zakładu Górniczo-Hutniczego Orzeł Biały. Została wybudowana na terenach Skarbu Państwa, co do których rzeczony zakład miał prawo wieczystego użytkowania. Została wybudowana legalnie. Ta szkoła w legalny sposób została przekazana kuratorium, śląskiemu kuratorium. I z kuratorium ta szkoła została przekazana gminie Piekary Śląskie. To, że geodeta bytomski, nie będąc w terenie, wykonując uchwałę pozwalającą spółdzielni rolniczej przenieść prawa własności, przydzielił prawo do działki, która była zabudowana obiektem użyteczności publicznej, podlega całej procedurze administracyjnej. I ostatnie zdanie, ostatni fakt na dzień dzisiejszy grudniowy wskazuje na to, że ta procedura po raz kolejny została skierowana do Ministerstwa Rozwoju Wsi i Rolnictwa i tam ta decyzja musi zostać podjęta. To odnośnie kształtu i własności. Odnośnie perspektyw, pani radna CKU, zdobywanie średniego wykształcenia na podbudowie szkoły zawodowej, zdobywanie właśnie poprzez udział w liceum ogólnokształcącym, technikum, to właśnie są twory, które mogą znaleźć miejsce w organizmie, jakim jest zespół szkół. Ja mówiłem o możliwościach, o tworzeniu tam, gdzie jest duży budynek, z dużą ilością pomieszczeń, z dużym terenem, no i oczywiście też salą gimnastyczną. Tam są miejsca do tego, by takie zadania realizować.
Utrzymanie placówki na terenie Brzezin pozwoli nam w harmonijny sposób zabezpieczyć wszystkim młodym mieszkańcom zdobywanie wiedzy na poziomie średniego wykształcenia. I mam nadzieję, że głosowanie nad tą uchwałą, i to stawiam jako wniosek formalny, również będzie głosowaniem imiennym. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią radną Gabriela Kosanowską.
Szanowni Państwo, Panie Radny Iskanir, ja zawsze Pana słucham z wielkim zadowoleniem i uwagą. I nigdy Pana nie staram się obrażać. Nie mówię, że Pan mówi kwieciście i nic to nie jest i do niczego to nie prowadzi. Pan natomiast mówi o moim wystąpieniu, że jest kwieciste, dziękuję za pierwszą część, ale że do niczego nie prowadzi, to bym się troszeczkę po prostu powstrzymała. Jeżeli była dyskusja o służbie zdrowia, to zwróciłam uwagę, że ja się na tym nie znam i całkowicie tutaj polegam na moich kolegach, lekarzach, którzy są w Radzie i nie mówiłam, że nic pan nie mówi lakonicznie, kwieciście i do niczego to nie zmierza. Więc proszę mnie też nie obrażać, dobrze? To jest raz. Tak, ten uśmiech pana bardzo miły, to mi tego nie wynagrodzi. Drugie, to mówi pan o jakimś ograniczeniu szkolnictwa. Chciałam pana zapytać, jak pan jest znawcą, o jakie ograniczenie chodzi? O to, że w jednej klasie jest 13 uczniów, a w drugiej jest 26, czy z klasy, wie pan dlaczego, czy 27, żeby je podzielić na grupy? O jakim ograniczeniu pan mówi? Czy pan wie, że są klasy, które wygaszają, jest pewien, gdzie myśmy dali zgodę jako Rada, pan też wtedy był w tej Radzie, na pewne kierunki, które nie miały w ogóle naboru. I o czym pan mówi? O jakich ograniczeniach? Bo to bym chciała wiedzieć, bo może rzeczywiście jestem niedouczona pod tym względem. Następnie chciałam tutaj dodać jeszcze jedną sprawę, a mianowicie sprawę tą, że to przecież my, szkoła zawodowa i miasto ma również mieć tutaj jakiś wpływ na to, żeby były nowe miejsca pracy. A tych miejsc pracy może nam te miejsca zapewnić tylko rzemiosło w tej chwili i to w dużej ilości. To oni kształcą, to oni przyjmują. Proszę Państwa, mało kto ma taki popyt na pracowników jak właśnie rzemiosło. Wszędzie widać, wyjeżdżają za granicę, łącznie z tym, że języki, bez znajomości języka za darmo się im refunduje kursy.
Urzędy pracy pękają w szwach, ale tylko dlatego od ofert dla rzemiosła. I my mamy to rzemiosło zlikwidować, tych fachowców, których ma kształcić miasto. To rzemiosło jest taki piękny list rzemiosła. Przepraszam bardzo, czy ja Państwu przeszkadzam? Jest list rzemiosła, który sprzeciwia się. Szkoła rzemiosła, zespół szkół jakiś zawodowy powinien być w centrum. W centrum, gdzie jest dogodny dojazd. Po prostu decyduje o tym niestety, ale pracodawca.
Przepraszam, Pani Radna, ale dyskutujemy w tej chwili o zespole szkół nr 2, nie o szkole zawodowej. Bardzo bym prosił, żeby...
Ale to się wszystko łączy w jedną całość, więc nie można tego rozbierać tylko jednymi kategoriami. Ja rozumiem, to po prostu jest naprawdę autentycznie połączona jedna całość. Nie będziemy potem do tego wracać, bo tutaj radny Krzysiu Seweryn też przedtem wrócił do tego. Panie Przewodniczący, pan mi zwraca uwagę znowu. Może tak kobiety ten, ale mężczyznom też trzeba zwrócić od czasu do czasu uwagę.
Też zwracam.
Coś pan nie chce, żebym mówiła. W związku z tym uważam, tutaj powrócę tylko do tego szkolnictwa zawodowego i dla rzemiosła nie możemy, proszę państwa, to wy, Rada Miasta, będziecie podejmować takie, a nie inne decyzje. I decyzja powinna być przemyślana, żeby wam ktoś nie powiedział, w tym mieście wy zlikwidowaliście rzemiosło, nie ma chętnych do rzemiosła, nie będą tam jeździli. Jak wytłumaczyć, że w tej szkole jest taki straszny spadek przyjęć? Proszę mi to udowodnić, a może zmienię zdanie.
Czy Pani Radna ma jakiś wniosek do projektu uchwały?
W związku z tym ja uważam, że powinniśmy się ciężko zastanowić nad tym, jak głosujemy, żeby nie wylać dziecka z kąpielą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę, pan radny Aleksander Kępski.
Panie Przewodniczący, po pierwsze mam pytanie do Pani Radnej, kto chce likwidować rzemiosło, bo na pewno nie my. Jeżeli Pani, to nie wiemy dlaczego. Natomiast mam też pytanie do Pani Przewodniczącej Związku Nauczycielstwa Polskiego, jeżeli jest na sali, widzę, że jest. Jaka jest opinia Związku na temat zamiaru likwidacji Zespołu Szkół nr 2?
Dziękuję. Proszę Panią Przewodniczącą o pytanie o przedstawienie. Czy jest takowa opinia Pani Przewodnicząca? Ja mam pytanie.
To znaczy jeszcze ostatecznej opinii nie ma.
No, czyli
My jeszcze czekamy na odpowiedź na pismo, które żeśmy dostali. I wtedy wypowiemy się konkretnie.
na dzień dzisiejszy po prostu takiej odpowiedzi nie ma.
No.
Dziękuję. Czy ktoś z radnych chce zabrać głos, jak ma jakieś uwagi w sprawie projektu uchwały? Proszę, pan radny Dariusz Skanik.
Szanowni Państwo, nie było moim celem obrażanie pani radnej Kosakowskiej. Jeżeli się to taką poczuwa, to ją przepraszam. Natomiast chodziło mi tylko o zwrócenie uwagi, że w poprzedniej wypowiedzi niewiele było na temat projektu uchwały, podobnie jak w tej wypowiedzi, którą pani przed chwilą skończyła, ponieważ no nie dyskutujemy tutaj o likwidacji rzemiosła, czy szkoły zawodowej, czy czegoś takiego. To dotyczy projektu likwidacji Zespołu Szkół nr 2. Natomiast jeszcze ad vocem pani radnej Kosakowskiej, jeżeli chodzi o zmniejszenie oferty, to mi nie chodzi o zmniejszenie liczebności klas, tylko o zmniejszenie oferty edukacyjnej. Bo jeżeli likwiduje się technikum, jeżeli ma zlikwidowane być drugie liceum profilowane, liceum ogólnokształcące, pozostanie tylko jedno wtedy w mieście. Jeżeli zlikwiduje się technikum uzupełniające dla dorosłych i szkołę policealną fizycznie tam w tym miejscu, no to według mnie będzie to zmniejszenie oferty edukacyjnej. Jeżeli pani się z tym nie zgadza, no to ja tego nie rozumiem. Natomiast według mnie będzie to zmniejszenie oferty edukacyjnej i tak my to rozumiemy. Dziękuję.
Dziękuję.
Ja jeszcze mogę coś powiedzieć.
Proszę bardzo.
Na zebraniu zarządu, jaki żeśmy mieli przed wydaniem tej uchwały, przed podjęciem tej uchwały, doszliśmy do wniosku, że połączenie zespołu szkół numer 2 z zasadniczą szkołą zawodową byłoby wskazane. Dlaczego? Kontynuacja uczniów z zasadniczej szkoły zawodowej dalszej nauki w szkole technicznej, technikum, prawda?
Tylko to...
Poza tym byłoby też również korzystne dla nauczycieli. Dlaczego? Dlatego, że...
Przepraszam bardzo, Pani Przewodnicząca, ale to nie dotyczy tego projektu uchwały. Projekt połączenia został zdjęty z dzisiejszych obrad sesji, także tutaj...
No nie, ale proszono mnie tutaj o wypowiedź, więc ja się wypowiem na ten...
Ale odnośnie projektu uchwały w sprawie zamiaru likwidacji Zespołu Szkół nr 2.
No... Ja powiedziałam, jeżeli będę miała kalkulację, to wtedy się wypowiem.
Dobrze, dziękuję. Czy radni mają uwagi do projektu uchwały? Nie widzę. Wnoszę pod głosowanie wniosek o głosowanie jawne imienne. Kto jest za przyjęciem wniosku, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Stwierdzam, że wniosek został przyjęty jednogłośnie. Wnoszę pod głosowanie projekt uchwały nr 2 w sprawie zamiaru Likwidacji szkół wchodzących w skład Zespołu Szkół nr 2 im. Janusza Korczaka w Piekarach Śląskich, ulica Waździńskiego nr 1. Bobel Marek.
Przeciw.
Cisek Tomasz.
Przeciw.
Gowarzewski Grzegorz.
Przeciw.
Harbik Piotr.
Przeciw.
Iskanin Dariusz.
Przeciw.
Kępski Aleksander.
Przeciw.
Kieruk Jacek.
Za.
Komoszyński Ireneusz.
Przeciw.
Korfanty Andrzej.
Za.
Kossakowska Gabriela.
Za.
Krauza Jerzy.
Za.
Mazur Jacek.
Za.
Muszalik Marian.
Za.
Podzimski Leszek.
Za.
Przybylski Krzysztof za. Ryk Henryk.
Za.
Seweryn Krzysztof.
Przeciw.
Skiba Andrzej.
Za.
Szewczyk Andrzej.
Przeciw.
Szewczyk Marek.
Za.
Umińska Sława.
Przeciw.
Wesołowski Tomasz.
Przeciw.
Wojszczyk Maria.
Wstrzymuję się.
Czy ja mogę policzyć głosy?
Nie uzyskała większości, nie przeszło.
Czy może pan radny prowadzić obrady, to chętnie się zamienię.
Reszta musi.
Projekt uchwały został odrzucony. 11 głosów za, 11 przeciw.